Siemanko ludziska, z tej strony Arthas i zapraszam was na kolejny odcinek Harry'ego Pottera. Co robiliśmy w poprzednim odcinku nie pamiętam, bo dawno nie nagrywałem. Hmm. Ale chyba sobie przypominam. Uczyliśmy się zaklęcia Diffendo? Tak, Diffendo. Yy, zielarstwo jest teraz. Przechodzimy sprawdzian. Wow! <laughs> I już fail. Ojojku. Dobra. Wow, coś mi tutaj... Przepraszam za to, ale... Jakie słuchawki tutaj miałem na biurku? Dobra, mniejsza. Już spadłem. O, teraz nie, dobra. Ale wtedy na początku spadłem i było lipa. Co my tu mamy? Do góry coś. Jakie schody prowadzą do góry i fasolki widzę. Których mamy multum, bo sześćset dwadzieścia siedem to jest naprawdę ogromna ilość. O, ale tu widzę. I kolejna gwiazdka. To jest szósta z czternaście. sześć z czternaście gwiazdek to jest... No, gwiazdek do zebrania jest naprawdę dużo. Co my tu mamy? Gwiazdka dalej. I o, widzę tutaj kolejne przejście. Szybko, dobra. I skrzyneczka. O, do góry coś tu prowadzi. Karta. W ogóle ile mamy srebrnych kart? dziewiętnaście. Niedługo dwudziesta i kolejne życie. A srebrnych? Bo już nie pamiętam, tak dawno w Harry'ego Pottera nie grałem. Yy, jedenaście, dobra. Tutaj musimy coś zrzucić. Jakiś kamień, czy co to, co to jest w ogóle, nie wiem. Ale mniejsza. Skrzyneczka. Dawno odcinków Harry'ego Pottera nie było, bo naprawdę nie miałem czasu. Wakacje są i miałem coś do zrobienia. O, i F P S y mi spadły. Nie wiem przez co to. O, już się F P S y ogarnęły. Już jest tyle, ile powinno być, czyli trzydzieści. O! Ale bym dostał. Hmm. Tutaj coś mamy. Ale czemu ja tu tego nie zrzuciłem? Może to u góry będzie trzeba zrzucić, nie wiem. Zobaczymy. E, tutaj coś mamy u góry? Nie. Dobra. O, i te chochliki kornwa-, kornwalijskie, wow. Co to w ogóle jest? No i możemy to zrzucić. Spadamy razem z tym na dół. Winda na dół. I kolejna gwiazdka, to już jest dziesiąta? Ósma, nie. Pomyliłem się. Szybciutko, bo to tak samo jak w jedynce pewnie zniknie. No właśnie. W jedynce to to spadało na dół, takie głazy były, jak żeśmy byli na lekcji eliksirów. Mieliśmy szukać wtedy składników, o ile pamiętam.
O, te grzyby horklumpa czy coś takiego. Oczywiście ja sobie tutaj te, jak one ma, miały gnomy. No właśnie, gnomy sobie wypuszczę i one będą jadły te grzyby. I fasolki, widzicie? Fasolki są z tych grzybów, ale to wtedy, gdy właśnie gnom zeżre te grzyby. Oj! Wlazłem na ten fioletowy dym. Dobra, za dużo was tutaj. Już można was się pozbyć. I tak, jeden, drugi i tam jeszcze trzeci, fajnie. No czasu... O, ale fasolek miałeś. Fajna muzyczka w tle. Podoba mi się. Dobra, i lecimy do góry. Co to? To są te...
To jest jadowita tentakula.
No właśnie, tentakula.
Nie zbliżaj się do niej, mocno gryzie.
O, można obcinać.
Za pomocą Diffendo możesz ją oszołomić i podcinać jej macki.
W jedynce nie było można. No właśnie, coś takiego. W jedynce nie było można tych macek obcinać. Teraz zostało to ulepszone fajnie właśnie. Jak się je ogłuszy, to po pewnym czasie pewnie będą się mogły ruszać i nas gryźć, dlatego wolę obcinać te łodyżki. Coś mnie tu rzuca. Stamtąd, wow, leci, ale bym dostał. Kimś, jakąś korą czegoś tam, nie wiem. Jakiegoś drzewa. Dobra. Lepiej na to nie wchodzić, idziemy do góry. Co to mnie rzucało tam? Tu nic nie mamy, ale gwiazdka za to jest. Właśnie to nas rzucała. Co to jest? Kurde, zapomniałem, jak to się nazywa. Oni coś tam pilnowali. No i nie wejdę, kurde.
Burlaki to duchy chroniące drzewa Wiggenweld. Jeśli rzucisz na nie Diffendo trzy razy, znikną.
Burklaki jakieś, nie wiem. To jest jakaś dziwna nazwa. Fajnie by było, jakbyśmy to najpierw ten i tam mogli się dostać. Fajnie by było, naprawdę bym był rady. Co to jest? Tam u góry, bo coś tam widziałem u góry, no właśnie. Fajnie było, jakbyśmy mogli się tu wspiąć. Jest coś do otwarcia tutaj. Pierwszy raz tu jestem w ogóle, nigdy tu nie wchodziłem jakoś. Dziwnie tak. O, widzę. Ominąłem tutaj fasolki, mam nadzieję, że będzie, będę się tu wracał, ale już je wziąłem. Mam nadzieję, że tędy będę wracał. Co my tu mamy? Gwiazdka, jedenaście, dziesięć gwiazdek, jedenaście, tak. I srebrna karta czarodzieja. Już jest dwanaście tych kart, o ile się nie mylę. No, pięć minut dopiero odcinka. Już tyle zrobiliśmy, naprawdę super.
I ta muzyczka naprawdę super, podoba mi się ta muzyczka. No Harry Potter ma jeden z najlepszych właśnie muzyk, dźwięków i w ogóle efektów dźwiękowych. Jedna z najlepszych gier. No gier. Gier to może nie jest najlepsza, ale efekty dźwiękowe ma naprawdę fajne. Ta gra. Film zresztą też. O, kora drzewa Wigan z nich wypada, już nie pamiętam. I mamy księgę zapisu. <clears throat> No co to? Wow, jakie w ogóle... Coś się tu dzieje z moim zaklęciem. Dobra. Ślimaczek sobie tutaj ładnie poszedł. Na dół. Ojej, to gówno. Co strzela jest brzydkie, nieładne. W ogóle nie lubię takiego czegoś. Dobra, i tutaj jeszcze jedna ta klapa naciskowa, płyta naciskowa. Dobra, jest. No i widzę coś tam u góry, może coś się otworzy. Tu też jest, ale chyba wątpię. No właśnie. Ale tu może się coś otworzy. No nie, też nie. Dobra, uciekamy stąd, bo te ślimaki mnie denerwują. Ale tu się na pewno coś otworzy, tak. Właśnie o to mi chodziło w poprzednim chyba odcinku. Też byliśmy w takiej mm, podobnej komnacie. Może podobnej, nie wiem, czy to było podobne. Ale jest jedenasta gwiazdka i jest tutaj gargulec, który nie wiem, do czego prowadzi. Jeżeli wy wiecie, to napiszcie w komentarzach, bo ja naprawdę nie wiem, gdzie to prowadzi. Tyle razy w to grałem i nigdy się nie dowiedziałem, dokąd ta tajemnica prowadzi. Przeszukałem tyle, y, tyle miejsc i naprawdę nie wiem, dokąd to prowadzi. Tu nigdzie nie, nie. No jak widzicie, nigdzie to chyba nie prowadzi, donikąd, bo już się kończy właśnie nam czas i na pewno byśmy nie doszli do tego w takim, tak, w tak krótkim czasie. Jeśli wiecie, dokąd to prowadzi, jak ktoś was, z was grał w Harry'ego Pottera, to napiszcie mi w komentarzach, bo byłbym wdzięczny, bo jakbym sobie przeszedł jeszcze raz tak prywatnie tą grę, bo na pewno do niej wrócę, bo to jest fajna gierka, to sobie odwiedzę te miejsce, bo pewnie tam była gwiazdka sprawdzianu. Bo nigdy właśnie to jest jedyny sprawdzian, w którym nie zdobyłem wszystkich gwiazdek. I mamy życie kolejne. Nie będę raczej czytał tych, albo może Liga Gargulków. No, on brał udział w Lidze Gargulków. Jeżeli chcecie, to sobie przeczytajcie, a ja tu was trochę ten, bo mi się nie chce czytać, dzisiaj jest późno.
Proszę, tutaj widzicie. Jacyś uczeni ludzie, którzy się przysławili w świecie, czaro-, w świecie czarodziejów, jakiś garbata wiedźma. W ogóle. O, jakiś gościu. Macie sobie, czytajcie, jeżeli chcecie, to sobie zatrzymajcie filmik. Ja nie mam siły dzisiaj czytać, bo jestem zmęczony. Zawsze wam czytałem, dzisiaj nie mam siły. Jest godzina dwudziesta druga, jak nagrywam. dwudziesta druga osiemnaście chyba. Jestem trochę śpiący. No. A dawno nie nagrywałem, a chciałbym nagrać Harry Pottera, bo chce mi się w tą grę grać. Wow! Dostałem od tego czegoś. Dobra. I chciałbym wam powiedzieć, że chyba znalazłem sposób na nagranie twierdzy, ale nie jestem pewny. Muszę się dowiedzieć, jak się nagrywa z Camtasia, z Camtasia Studio. Nauczę się nagrywać z Camtasia Studio i zacznę nagrywać z Camtasia, bo Frapsem się nie da, no niestety nie chcę nagrywać, no a spróbuję Camtasia. Naprawdę dziękuję użytkownikowi Tomek Kandr, który jest też youtuberem takim sobie. No nie, nie chodzi mi o to, że jest słaby, tylko że ma, no jak na swój, swój poziom nagrywania mało widzów, a naprawdę świetnie nagrywa gry. Różne let's playe, jest naprawdę dobrym zagrajmer-, zagrajmerem. No i jak chcecie, to wam dam w opisie link do tego kanału, jak będzie ktoś chciał sobie wejść, to niech sobie wchodzi, jak nie, to nie wchodźcie, do niczego was nie zmuszam. Ale mniejsza, jest tutaj gargulec, który nam pokazuje przejście ukryte. A ten ślimak tu po co był? Nie wiem, może tak sobie był. Hmm, jesteśmy tutaj. Można tu na dół zejść? Chyba że już byliśmy na dole. Tak, byliśmy na dole tutaj. <clears throat> Kolejna gwiazdka jest ich czternaście. O, wszystkie gwiazdki. Pierwszy raz mi się udało, udało wszystkie gwiazdki zebrać. Mo-, może dlatego, że wszedłem tam do tej ukrytej komnaty, do której nigdy nie wchodziłem. No ale jak już mam czternaście gwiazdek, to znaczy, że zbliżamy się do końca sprawdzianu. A już jest, a już jest jedenaście minut filmu. Więc kolejny ślimak. A co tu jest? O, widzę, ślimak będzie potrzebny, no bo my tutaj nic nie zrobimy. Harry jest za lekki. Musi więcej jeść. Musi przytyć. Tak. Od dzisiaj Harry będzie więcej jadł kurczaków i steków i w ogóle. Wow!
Ślimaki mnie tu zaskoczyły, się pojawiły znikąd. Ale dobra, to, to nie są trudni przeciwnicy na tym poziomie gry. No znaczy to nie jest żaden R P G, że wbijamy level i tak dalej, ale... Ślimaki są pestka, są pestką. Są słabe jak barszcz w niedzielę. Co my tu mamy? I skrzyneczka. Pewnie jakaś karta będzie brązowa albo srebrna. Srebrna, tak, srebrna karta czarodzieja. Wow! Nie, że mnie potrzebnie wlazł. No i miałem ten licznik F P S-ów przestawić, ale zapomniałem, bo mi zasłaniają tutaj życie. Ten pasek tutaj energii. I nie wiem, ile mi teraz mam, ale chyba tam widzę lekko mi tylko zeżarło tego życia. No i widzicie, gwiazda ukończenia jest tutaj. Po tej stronie, w tych drzwiach. Oczywiście jeszcze nie wchodzimy, bo tutaj jest właśnie skrzyneczka, którą sobie otworzę i tam widzę jeszcze śluz gumochłona, gluty. Pewnie z nosa gluty jakieś gumochłona. Dobra, no i wchodzimy.
Znakomicie, panie Potter. Ukończył pan wyzwanie Diffendo.
Oj, przepraszam, pewnie słyszeliście, bo mikrofon poprawiałem.
Czas, jaki panu pozostał, został teraz przeliczony na punkty.
Został teraz przeliczony na punkty. Coś się tam ucięło w dubbingu. trzy tysiące dwieście dwadzieścia siedem chyba z tego, co zdążyłem przeczytać. Punktów mieliśmy. I zapewne teraz będzie komnata fasolek. O ile się nie mylę. Bo zawsze po... A nie.
Harry! Hermiona mówiła mi, że zrzucone skórki bumslangów można znaleźć koło cieplarni. Chodź za mną, Harry!
Czyżbyśmy jeszcze zrobili... Kolejny składnik zdobyli? Do naszego eliksiru wiggenowego? Wiggenowego, wielosokowego chyba. On tam zmienia postać danego człowieka, na przykład my mamy się tutaj zmienić w Kraba lub Goyla, żeby tam przeszpiegować Malfoya. Co my tutaj mamy? Widzę fasolek dużo, już siedemset fasolek. Czyli możemy już chyba zakupić nową miotłę Nimbusa dwa tysiące jeden. A tak w ogóle mamy jakieś mecze? Nie mamy meczy. No chciałbym to poprawić do czterdziestu punktów, ale to chyba raczej poza nagraniem. Usiądę do tego. Chociaż nie wiem, to nie ma jakiegoś tam znaczenia w fabule gry. Chociaż trzeba przejść chyba wszystkie mecze Quidditcha. Nie wiem, ja zawsze przechodziłem tak jakoś dziwnie, żeby nie przejść mecza Quidditcha. Quidditch jest naprawdę dobry. Nie chcę tą handlować, bo ty masz tylko jakieś pewnie śluzy gumochłona. A karty będziemy kupywać na samym końcu gry. Widzę Rona. Dobra, to chyba raczej te zrzucone skórki Boomslanga, tak to się chyba zwało. Zbierzemy w tym odcinku, bo to nie jest nawet długo. Dużo z tym roboty nawet nie jest.
To cieplarnia.
No i właśnie teraz prawdopodobnie będziemy mogli tutaj wejść.
Zawsze jest tu bardzo ciepło.
Do tych boków tutaj.
I od razu fajna muzyczka, naprawdę lubię w tej grze muzykę. Ten, kto komponował muzykę do Harry'ego Pottera, jest naprawdę wielkim bossem muzyki. I słyszę gnomy, których bardzo nie lubię. Tam są grzyby, to na pewno są gnomy. No widzę właśnie gnoma. No to odcinek gdzie będzie dłuższy, dłuższy, nie będzie dwudziestominutowy, może dwudziestu pięciu. Ale niech, niech będzie, długo, długo nie było Harry'ego Pottera, więc... Dobra. Mm. Dobra, tam dwie fasolki, będziemy mieli tyle fasolek. No! Tam chyba były tylko dwa grzyby. Nie no, trzy, ale mniejsza. Już mi się nie chce.
Cieplarnia jest zaraz za tymi drzwiami, Harry. Powodzenia! Ja będę uważał, czy nie idzie profesor Sprout.
Dobra. No a my oczywiście idziemy tam jeszcze poeksplorować trochę to, co lubię najbardziej w grach. Exploring.
Alohomora.
Ukryte miejsca, znajdźki i w ogóle w Harry Potterze jest tego masę. Tajemnych, taj, tajemniczych przejść, komnat, sekretnych, yy, sekretnych skrzyń. Naprawdę jest tego dużo. Nie jeden R P G by, nie jeden R P G, R P G by pewnie pozazdrościł tylu znajdziek. Bo naprawdę w Harry Potterze jest tego ogrom. Może znajdziek nie tyle jak sekretnych, sekretnych przejść i komnat. Jest tego naprawdę dużo, a jeszcze w innych częściach jest jeszcze więcej, więc naprawdę znajdziek to tu tak za dużo nie ma. W, bodajże Zakonie Feniksa jest dużo znajdziek. A tutaj to nie ma raczej tak znajdziek, jak w Zakonie Feniksa. Mm, co my tu mamy? Gnomy. No właśnie. Tu się raczej gnom nie dostanie. Chyba że jak go wrzucimy tutaj. Dobra, wrzucimy gnoma tutaj. Wow, to coś mnie chciało ugryźć. A ja tu obciąłem grzyba. Niedobrze. Aj! A ja go w ogóle nie... <laughs> Jak jestem debil. Dobra, idziemy wrzucić tam gnoma. <laughs> Jak to brzmiało w ogóle. Ojejku. No, chłopie. Zżeraj te grzyby. Nie mam całego dnia. <laughs> Widzieliście to? On tutaj tak biegł. <laughs> Jak to w ogóle wyglądało? <laughs> Jakie to są głąby. Ale to gnomy tylko. Nie można się po nich spodziewać jakiegoś większego intelektu.
Ojeju, kraby ogniste. Mam nadzieję, że tu nie będzie takich wielkich krabów ognistych, bo są tu takie duże kraby ogniste. Chyba już je spotykaliśmy nawet. Chyba. Nie jestem przekona-, nie jestem do końca pewny. Oczywiście fasolek zbieramy jak najwięcej. I potrzebujemy tutaj użyć zaklęcia Diffendo, oczywiście znamy to. Dopiero co z tego sprawdzian przechodziliśmy. I się wracamy. Nie musimy chyba zejść na dół. Chociaż mi się nie chce. Tu zejdę. I teraz nie wiem, w którą stronę, czy tam, czy tu. Dobra, pójdźmy najpierw tutaj. Sprawdzić. E, tak, to tutaj najpierw. Chociaż mogłem sprawdzić tam. No dobra, mniejsza. Jak tam była jakaś karta, to... No co jest? To przecież można było... A nie, to się tak robiło. Myślałem, że to po prostu można... No co jest? No. O, a gdzie te Lumos prowadziło? Teraz szukaj, człowieku. O, już gdzieś słyszę. No właśnie, jest tutaj. I skrzyneczka. Zapewne będzie w niej jakieś, jakaś karta. Srebrna nawet, wow, fajnie. Diffendo i mam tutaj znowu te... Wow. Czemu ja żem użył tego? Nie, spację nacisłem. A spacją to się używa. No nie, no dobra, straciłem jedną miksturkę. Mniejsza. Zrobiłem więcej tych potionów. Wow! To mnie chciało ugryźć. Spadówa. Dobra. No nie chciałem, żebyś tego brał. dwadzieścia minut. Dobra, weźmiemy to, z, sobie zaliczymy, bo to już niedaleko. Nie, niedaleko. Co ja w ogóle mówię? Niedaleko. To jest tam, widać. O, wow! To jest tam właśnie niedaleko już. Tylko teraz trzeba się tam dostać. I widzę właśnie pająka.
To wyjątkowo niemiła odmiana pająka. Ich ugryzienie jest niezwykle trujące, więc trzymaj się z daleka i oszałamiaj je zaklęciem Rictusempra.
No, to są jakieś tam pająki bardzo trujące, ale słabe. Harry sobie ze wszystkim poradzi.
Diffendo.
Wow. Przeskoczyliśmy właśnie pająka i są te... Je, zawsze zapominam nazwy tych stworzeń. To są strażnicy tego drzewa wigenowego. E, nie, kot drzewa wigen, no. To drzewa wigenowego chyba. Tu mamy jakieś, jakąś płytę naciskową. No i jest właśnie wejście do tej skóry Boomslanga. No i tam kolejni strażnicy. No. Ale dobrze, przynajmniej będziemy mieli tą korę, bo z nich to dropi. Taki właśnie lucik. Możemy to otworzyć? Możemy, możemy oczywiście. Ile mamy tutaj? Trzy, no to to będzie teraz trzecie. No jeszcze trzecie, ale tam, dobra, zaraz tam się wrócimy. To pozbieramy przy okazji. Czasu nie ma tutaj, ale jesteśmy ograniczeni, ograniczeni czasowo z materiałem, a nie z tutaj z misją, która jest na czas, bo nie jest na czas. Tam u góry są jeszcze jakieś fas fasolki, ale raczej tam nie wejdę. No wejdę tędy, ale jakoś tam nic szczególnego pewnie nie będzie. Chociaż możemy sprawdzić, co nam szkodzi. W ogóle po szybie chodzimy, nie no, spoko. No tylko fasolki, tak jak myślałem. Nic szczególnego. A fasolek mamy multum. osiemset fasolek. Dobra, nie chcę jeszcze tego tutaj zbierać, bo widzę tę skrzynkę i tam jeszcze powinny być jakieś e, składniki do eliksiru wigenowego. Chyba s, e, ten śluz gumochłona, no właśnie tam jest. Nie ma tu nic więcej, nie. Ale jeszcze tutaj możemy sobie fasolki pozbierać. Bo jesteśmy bardzo biedni i nie mamy fasolek. Wszystko. Chyba wszystko jeszcze sprawdzimy. Wow, wypiłbym eliksir. Znowu spację. Cały czas mi się, mi się myli, że spacją się nie tutaj nie skacze, tylko lewym, prawym przyciskiem myszy. Ale myślę, już tu raczej chyba nic nie ma. Dobra, to idziemy, zbieramy tą skórkę. No i mamy. No i zaraz tylko zostało nam iść do księgi zapisu. Żebyśmy nie musieli od nowa tutaj lecieć, znowu to samo. No znaczy ja bym musiał lecieć, bo na pewno bym na, nie nagrywał tego samego jeszcze raz, nie? Ale jesteśmy w warcie.
Hej, Hermiono! Znalazłem zrzucone skóry bumslangów do eliksiru wielosokowego.
Świetnie, Harry. Zaraz dodam do eliksiru.
Zaraz się zacznie cotygodniowa ceremonia przyznawania punktów. Pamiętasz, gdzie się odbywa, prawda?
Oczywiście. Ale ty nas oczywiście zaprowadzisz. Ale to wykonamy w następnym odcinku. Teraz idziemy do księgi zapisu. Do naszego dormitorium mamy bliżej niż tam do tych wielkich schodów. O, już możemy tutaj tą szybę otworzyć. I tutaj mamy skrzyneczkę. A w skrzyni srebrna karta czarodzieja. Ile już mamy? pięć? piętnaście. No to pięć dzisiaj zdobyliśmy. pięć? Nie, cztery. Nie pamiętam, ile mieliśmy, jak zaczynaliśmy. Dobra, idziemy do naszego dormitorium. I zapiszemy grę.
Są już drzwi do salonu Gryffindoru.
Znowu animacja.
Miło cię znów widzieć, Harry.
Myślałem, że tylko raz będzie. No, koniec. Pominiemy sobie animację, bo nie chce mi się tutaj. Przecież już to otwieraliśmy, mi się wydaje.
Alohomora.
No właśnie, tylko jedna fasolka. Pewnie się zrespiła fasoleczka jedna. Tam widzę yy, prefekta. Jak on miał na imię? Percy? Percy chyba, to jest brat Rona i George'a i Freda Weasleyów.
Poważnie podchodzę do bycia prefektem.
No właśnie, jakby, jak oglądaliście film i, czy, i czytaliście książkę, to wiecie, że Percy jest taki zarozumiały. No i jest księga zapisu. No i nic innego mi nie pozostało, jak tylko z wami się pożegnać, więc oczekujcie kolejnego odcinku, jeśli chcecie, bo oglądać. Jest jeszcze jedna seria, którą robię, czyli Władca Pierścieni. Jeżeli też chcecie ją oglądać, to jutro się powinna pojawić. No i znowu zapisałem. Dobra. Mniejsza, mniejsza, koniec gadania. Czas, czas żegnania. A więc żegnam się z wami. Do następnego odcinku. Hejos.